Cześć, cześć, cześć witam was oczywiście w kolejnym odcinku z Kariera Roberty, z kariery Roberta ruchały w FC 5. Eee, przechodzimy sobie do ewolucji zawodnika 127 punktów, dużo rzeczy do odbudowania zostawi nas z 75 punktami. Ulepszymy to, zostaje nam 38 punktów, a może celność na 5 gwiazdek 3 Punkty nam zostały. Przechodzimy sobie do walki. Giga Chikadze, bardzo wysoki szum medialny. E, szczytowa forma, oczywiście. 27 my mamy, 27 ma on. <laughs> e, przechodzimy do walki, oczywiście, oglądamy wejście i tak dalej. Giga Chikadze, były zawodowy kickboxer, wielokrotny zdobywca tytułu Twojej starej walki wieczoru pewnie i coś jeszcze, ale się zagapiłem i nie przeczytałem. Teraz, oczywiście, czas na mistrza chodzi on Robert Truchała wysoka sprawność zmiany postawy świetna kontrola w pozycji górnej bardzo skuteczny blok Wchodzi do oktagonu mistrz Robert Truchała 9 lat starszy 8 cm wyższy 8 cm dłuższy zasięg po stronie Giga -chikadze. the main the event, event of the, the evening. Mm. It's time for the undisputed UFC heavyweight Championship of the World. It's his first fighting out of the blue corner. Presenting the challenger, Giga. Chicago, Ninja. the champion, fighting out of the red corner, presenting the rating, the bending, undisputed USC, featherweight champion of the world, Bam Bam. Batman. Batman, D, our referee for this. Week. Oh, we are just about ready to go with this US. Okay, nie przybiar Żwika. Okay. I'm listening in this match up here tonight. Can he do it again? He said if I had to go 5 5 more rounds, I'm not afraid to do show. Okay.

Okej, okay. Okay. i Robert wstaje. Oj. Na ziemi ląduje po tym. Nie wiadomo, co tu się stało. Okay. Wymiana middle kick za middle kicka, ok. Obala znowu giga, i pięknie oguszony giga w pierwszej rundzie. Nie ma, nie będzie obalenia, nie ma, ok, okay. pięknie, o, uciek przed latającym kolanem giga.

Pięknie. I przewrócony na ziemię giga. Ok. Oj. Mm. he got that single collar tie. Missed on the strike attempt there. His stamina has really failed him here tonight. He's gotta to figure out a way oh some energy as this fight moves forward. Well now you see some visible damage on the side underneath the elbow. He told us he was gonna invest in the body, and he hasn't missed a whole lot tonight. You didn't expect kay. him to do this okay Pięknie, pięknie Jeszcze raz, middle. O! W locie mnie złapał Giga Koniec zaraz pierwszej rundy Jeszcze front kick trafiony Oj, iPad mi się rozładował round one oh shit kade's nose is bleeding now so we'll see how he handles that adversity but nothing ideal about it here in the middle of this fight the pink yeah 20 seconds to go Pięknie latające kolano 10 sekund przed końcem rundy i front kick i koniec walki Dwie sekundy przed końcem rundy pierwszej kończymy Giga chikadze, proszę państwa Wow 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 Pięknie Cudownie. No jest. Kolejna wygrana. Knockout. Pierwsza runda, czwarta minuta, 58 sekunda. Półtora miliona zarobione, 76 tysięcy fanów, 2,7% kariery. E, jakiś rekord ustanowiliśmy, czyli seria obron tytułu UFC 12. Jeszcze jeden do serii wygrany. Trzy walki przed czasem. Fajnie, fajnie. Podoba mi się to. E, sprawdźmy tutaj. No, chyba prowadziliśmy, on tylko te obalenia miał. Ale chyba prowadziliśmy, tak mi się wydaje. Będziemy sprawdzić. Po odebraniu oczywiście kolejnego rubinu e, idziemy z i zmierzymy się w następnej walce. 9 rubin, Konano, giga chikadze. KO TKO, pierwsza runda, czwarta minuta, 58 sekunda. Nowy kontrakt zdobyto, e, 800 tysięcy, udział 800 tysięcy wygrana. E, Sprawdź. Zakończę następującą liczbę walk przez KO TKO, poddanie 3. Nie ma problemu. Kontrakt na 5 walk, także damy radę na pewno 3 walki skończyć przed czasem. Oferta walki. Sprawdźmy, kogo nam tutaj dadzą. Brian Ortega. Jeszcze, jeszcze nie. Chan Sung Jung, też pominiemy, może? Ilya Tapturał. Bardzo, bardzo chcę dostać w pierdol kolejny raz. Widzimy go z któryś raz. Jak bardzo chcę, proszę bardzo, 6 tygodni do walki, idziemy bić się z Ilium Tap Hero Wysoki szum medialny od razu. Ja przychodzę do obozu. Lepiej nie będzie. Jak to mówią, bardzo wysoki, wysoki szum medialny, szczytowa forma Ilia Topuria. Przechodzimy do ewolucji zawodnika. Hmm, tutaj do odbudowania mamy szybkość kopnięć, obalenia oraz pozycję górną, ruch głową 29 punktów zostaje. Zamyczy jesteś za 29. Najbliżej 28. Obrona przed poddaniami to sobie weźmiemy na walkę z Ilium Taptiro. Jeden punkt ewolucji nam zostaje. E, no ale dziesiąta Obrona obrona pasa UFC wagi piórkowej. Przechodzimy do walki. Czy skończy się tak szybko jak ostatnia walka z Ilią Tapuro? Być może, być może nie. Jest Ilia. Miejsce urodzenia Halle Westfalen Germany. Debiut w, w OKTAGONIE UFC 10 października 2020 roku. Zawodostwo od 2015 roku. Wielokrotny zdobyca tytułu występu wieczoru. Po raz kolejny daje mu się dostać szansę walki o pas. Z Robertem Ruchałą. Pas ten mu został odebrany. Później pokazane, że to nie jego miejsce jeszcze w tym momencie. Zobaczymy jak będzie teraz. Jest i on, Robert Ruchała. Wchodzi teraz do Oktagonu. Robert Ruchała, miejsce urodzenia Warszawa. Nie wiem czy to prawda, być może niezwykła wytrzymałość praca na wysokim poziomie niesamowite cardio. E, rok starszy od nas tylko. 5 cm niższy, 5 cm krótszy zasięg. Ili of the evening. Jak widzicie jeszcze nie ma rewolucji, ale za niego mam nadzieję będzie, jak przyjdzie mi paczuszka. For the undisputed UFC of the world. Uh.

Ago, he wanted by knockout, and most of the guys, the number one contender types who have risen to a title shot, have succumbed to his power. They think they know what it feels like, and then all of a sudden they get in the octagon, and they just can't take the pop So we'll see how he handles this particular challenge. who could pose some different challenges if we hit the canvas. He told us his game plan is to avoid the mad at all costs. Nie ma. Pięknie. Eee, napiera mocno Ilia. Pięknie. O, o znowu blokuje. Pięknie.

Rozcięcie się pojawiło na twarzy Roberta Ruchały. Pięknie. Pięknie. Okej. Okay. Musi sprawdzić kciuki. Wiem, że teraz może nie być tak zniszczone.

Ostatnio nie wiem, czy pamięta, jak się to dla niego skończyło. Lotynka, dobra próba, i już jesteśmy od góry. E, Dosiad dla Roberta, ok. Pozycja boczna i półgarda, pięknie Ground and Pound na miejscu. O, i przetoczenie teraz, Robert na dole w półgardzie. Do pełnej gardy uciekamy. ok. I próba ballachy od Roberta ruchały. Proszę państwa, jak to się skończy? I skończyło się praktycznie tak samo jak pierwsz, druga przepraszam, ich walka, czyli poddaniem w pierwszej rundzie. ilia po raz kolejny popełnia błąd sprowadzając Roberta. Prowadził w, na nogach, prowadził w stójce. Wiadomo co robi Robert jak robi się niebezpiecznie w stójce. Poddaje przeciwnika, który go obala. To co jeszcze jedna waleczka chyba co? Jak zrobiliśmy kurde dwie walki w pierwszej rundzie to może jeszcze jedną waleczkę zrobić. The Undisputed UFC Champion of the World. Wolkanowski chyba zakończył karierę, bo dal, już by mi go dali kilka razy, jakby był dostępny. Eee, wygrana przez poddanie w pierwszej rundzie, 4 minuta 5 sekunda, 1,5 miliona 80 tysięcy fanów, 3,6% kariery, nowy rekord, czyli e, seria wygranych, e, jedna aktualizacja, wiadomo. No, na sędziowskiej karcie nic nie mamy do zobaczenia. E, idziemy sprawdzić, z kim zmierzymy się w następnej walce, jeszcze w tym odcinku. Kolejny oczywiście, Rubin, e, Ilia Topuria, poddanie pierwsza, minuta, e, pierwsza runda, 4 minuta 5 sekunda, poddanie minuta 40. To nam szybciej zajęło, szybciej nas sprowadził po prostu. Johnny Walker, nowym mistrzem wagi półciężkiej 29,2. Sprawdźmy z kim zmierzymy się w tej walce, Sodik Yusuf. 6 tygodni do walki. Ja się widzę z wami po oczywiście treningu Sodik Yusuf. Wysoki szum medialny, szczytowa forma. Tutaj do odbudowania mamy dużo rzeczy. Nie wiem, czy na wszystko nam starczy chujowo w chuj. Nie wiem czy będziemy pięciogwiazdkowi, dobra jesteśmy, ale dużo do odbudowania zostało nam tak czy siak z Saudik miejsce urodzenia Lagos Nigeria. Zdobywca tytułu występu wieczorą zawodostwo 2016 roku. Walki wygrane z rzędu 11. O, ciężki przeciwnik się szykuje. Yy, wa yy, 11 walk wygranych z rzędu ma aktualnie. Będzie naszą 11 obroną pasa. Sprawdźmy to. Wchodzi Robert Ruchała. Wysoka skuteczność obale, niezwykle mocne y, ciosy rękoma, praca nóg na wysokim poziomie. Ludzie szaleją na widok Roberta w Madison Square Garden. Teraz Tale of the Tape. 4 lata starszy, ten sam wzrost, taki sam zasięg: 29,2 kontra 21,7. Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. evening. It's time. Super, Czy zdobędziemy naszą 30. wygraną w karierze? Badman! Let's fucking go! Z yeah. przybijamy, oczywiście. Oj. Okej. Okay. Pięknie. O! Oh, middle kick za middle kick. Okej. Okay. Pięknie. Wow! I oguszony po tej pięknej kombinacji! E... Jusuf. I obala. E... Proszę Państwa, mistrza, który już jest w półgardzie. Pełna garda już po jego stronie. Lekko Yusufobia i próba Balachy. Ale wydostaje się. I wstajemy. Okej. Okay. Oj. Łokieć. Pięknie. 1-2. I oguszony po Hajkiku. Dostaje jeszcze overhandem, ale em, omija latające kolano. Oj! I teraz e, łokcie, ogłuszony mistrz, co tu się dzieje? E, pierwsze dwie minuty pierwszej rundy. Proszę państwa. Mm. E, I wstaje mistrz, ale e, naprawdę niebezpieczna walka się szykuje. Okay. Oj. Oj. I obala ponownie, Jusuf. Ale oczywiście Robert wstaje praktycznie od razu. Oj, i kolejny hajkik ogłuszający kontendera. E, mistrz idzie po krew. Oj, oj, złapane kopnięcie, pięknie. Oj! UOOOWW! Jak on tego uniknął? Jeszcze e, ogusza e, mistrza. Eee... Gilotynę próbuje od razu, e, ale mistrz się wydostaje. Beautiful pound and ground, tak kurwa, ground and pound. Spokojnie, prawda, eee. i do pozycji bocznej teraz mistrz wchodzi ze swoimi e, łokciami. Zaraz koniec pierwszej rundy. Mocna pierwsza runda. Ciężko stwierdzić na czyją korzyść. Okej. Okay. Pozycja boczna. Ostatnie sekundy rundy. Łokcie wchodzą od mistrza. Kończy to na górze.

żółwik oczywiście przybijamy i pięknie kopięcie pytajnikowe jeszcze hajkik na głowę oj pięknie Jakimś cudem e, tutaj uniknął tego, o. Oj! E, knockdown, proszę państwa, dla Challengera. Trafił, e, trafił łokciem, który posłał na deski mistrza. Ow, Ał! Ał! I knockout znikąd! Kopnięcie żurawia! Kopnięcie żurawia kończy tą walkę, proszę Państwa! O. Oh. I umarł. Śmiercią śmiertelną. Kolejny knockout na koncie Roberta, ale nie spodziewałem się tego jeśli ma być szczery. Spodziewałem się, że jeszcze ta walka chwilę potrwa, ale jak widać skończyła się już poprzez knockout. knockout runda druga pierwsza minuta 8 sekunda milion y, 400 tysięcy zarobione 70 000 fanów 4,7% 7% kariery nam było co oznacza że następna i jeszcze następna walka to będą dwie ostatnie walki w naszej karierze brakuje nam jednego nokautu oraz y, jak się nie mylę jednej walki przed czasem do dwóch kolejnych rekordów cudownie, cudownie czy uda nam się czy uda nam się tego dowiemy się w następnym odcinku teraz sprawdźmy sobie z kim przyjdzie nam zmierzyć się przed ostatniej walce w naszej karierze, to już oczywiście w następnym y, odcinku pokonano Sodik Yusuf KOTKO, druga runda, minuta i, i ósma sekunda. 11 obron tytułów, aktualnie sprawdźmy sobie ofertę walki. Chan sung Jung, raz się z nim biliśmy. No dobra, weźmiemy sobie 5 tygodni przygotowania, ale to już w następnym odcinku. Jak na razie to było tyle. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie komentarz, strzelcie sobie jeżeli jesteście nowi na kanale. bądź jeżeli tego suba po prostu nie macie. To byłem ja, czyli Cyklop, to była y, kariera Roberta Ruchały w UFC 5. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. I na, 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 na nie. Ra.